Hej wszystkim, tutaj Kuba i dzisiaj wam pokażę, jak zresetować telefon. Yy, nie znam dokładnie nazwy, ale o, właśnie taki. Dobra, najpierw włączamy y, swoje opcje, y, ustawienia i będzie napisane kopiuj i coś tam, coś tam. Bla, bla, bla. Dobra, otworzy nam się takie coś. Naciskamy, naciskamy te ostatnie. Wyłącz ten i nam się resetuje telefon. Nam się wszystko od nowa włącza. O. Usuwam, piszę. Ale nie bójcie się, bo nie usunie wam Androida. Polecam wam taki telefon. To na razie najlepszy telefon, jakiego znam. Mi się nie podobają Samsungi. To jest pięć kropka zero, czyli że ma bardzo dużo pamięci. Ale mój już jest, ten właśnie jest już stary, więc e, w ogóle nie chcę, za mało mam pamięci na Minecrafta, by, by, by życiu y, Pocket Edition. Mam za mało pamięci na nie, na tego Minecrafta, na G T A. W ogóle nic mi nie ściąga. No i tak w ogóle ja już go mam trzy lata. Dwa. Nie, jedno lato. Już jest jak taki poniszczony. Maska to nowa, ale naprawdę jest trochę popękany. O, czekajcie. O. Już.
O, tutaj ustawiamy sobie język. Ja, no, ja sobie ustawię na polski. Będzie wam pisało Polska, dobra. dwudziesta trzecia. Ustawiamy tutaj godzinę. A teraz jest chyba, yy, nie wiem. Zaczekajcie, ja zrobię stop. Dobra. Już wiem, jaka jest godzina. To jest jedenasta trzynaście. Wi-Fi sobie piszemy swoje, na, swoje hasło do internetu. Tak. Znaczy nie. Tego nie. Nie. I mnie Kuba. Kurde, zapomniałem o czymś. Z I z. Rico! Przepraszam, mój pies warczy na coś, co nie wiem, co robi. <coughs> Opa. Właśnie. Tutaj nam się pokaże to samo. I tutaj musimy sobie na przykład Kuba Puścizna. Y, nie to. Nie chcę tego. Kuba Puścizna pięć sześć. Hasło Kuba. Raz, dwa, trzy. Kuba. Okej. Nie. Okej. Kurde. Dobra. To.
Okej. Mężczyzna. Mężczyzna. Tutaj piszemy to, co tutaj jest. Już wam pokazuję. To, co te czerwone. Dobra. E, C, T, M, M, A. Okej. Ładuje się nam i już chyba będzie końcówka, albo już zrobiliśmy konto. Konto Google. Dodaj kartę. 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 To. <coughs> A nie. To się nie opłaca robić, bo mi to zajęło. No. K, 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 K. No chyba nie. No. Wypis. Dobra. Wpisujemy, jakie chcemy mieć konto do tego. Ja wpisuję swój e-mail. No. <coughs> Dobra. Hasła to nie mogę wam pokazać. Pan, pan, pan i pani, pan, ty i mnie, Kuba, kropka, kropka, com. dziewięć minut już to nagrywam, nagrywam. Y, Państwo Polska niech będzie. No nie ma Polski, no. Co za telefon.
A nie, Płock. Płock niech... Chociaż niech będzie Płock. No czekajcie. No zaraz się rozładuję telefon. Tu ja zrobię chyba pauzę. No nie ma państwa. Numer telefonu naprawdę. No ja. Kurde, no. A nie znam swojego na pamięć. Dobra, niech to dalej. Za to zostawimy. Dobra. Co poradzimy? Y. Grę. Dobra. Okej. A już tutaj mam swoje gry. Dobra. Jeśli się spodobał ten filmik, zostawcie łapki w górę. Ja będę się z wami żegnał. Na razie i cześć.